Kolejny utwór, tym razem dedykowany Wojciechowi Młynarskiemu i utrzymany w konwencji takiej muzycznej wielu jego piosenek, czyli w lekkim rytmie bossanowy. Piosenka o szeleście, piosenka z dwa tysiące trzeciego roku z tomiku Kaczmarskiego Tunel, czyli tych, tym tomiku wierszy ostatnich pisanych już w czasie choroby, kiedy Kaczmar nie śpiewał, nie grał, nie występował publicznie. Jego zamiarem było napisanie jeszcze jednego wiersza, który w całości, znaczy jeszcze jednego tomiku, jeszcze jednego zbioru wierszy, który w całości a, byłby właśnie to, tomikiem, tak? Czyli e, czymś do czytania, czymś, co, m, gdzie, gdzie intencją autora jest e, stworzenie utworów nadających się do czytania. Ale ta piosenkarska jego i tekściarska i e, inklinacja, że tak powiem, e, i to, co uprawiał przez, przez, przez ponad dwadzieścia lat, jednak wychodzi prawie w każdym z wierszy, znaczy w każdym z wierszy, czyli prawie każdy da się umuzycznić e, i część z nich umuzyczniona już nie przez autora została. Między innymi ten właśnie tekst, piosenka o szeleście dedykowana Wojciechowi Młynarskiemu. Niech pan się wsłucha, proszę pana, w ten niemal niesłyszalny szelest, jakby w milczenie ciżby w kościele lub mgieł pielgrzymki łąką z rana. Jak pięcie przeznaczony cierni, jak czerw co rdzeń kręgowy toczy, tak nas dopada wciąż ów szmer, gdy nam spadają łuski z oczu. Czy tak wymarły dinozaury, ujrzawszy nagle w zaprzeszłości, że świat jest w całej jaskrawości rządzony przez łapczywe karły? Czy tak wymarły dinozaury, ujrzawszy nagle w zaprzeszłości, że świat jest w całej jaskrawości rządzony przez łapczywe karły? Nie mogły już się dostosować, gdy raz im z oczu spadły łuski zbyt prostoduszne gadzie, muszczki etyka w sercach, a nie w głowach. Odkopujemy te potwory, szkielety, w których piasek chrzęści, kolumny kręgów, czaszek pięści, architekturę niepokory.
Bynajmniej więc się nie obruszę. Nie jedną ślinę z twarzy starłem, gdy ktoś mnie oklnie dinozaurem w deszczu opadłych z oczu łusek. Bynajmniej więc się nie obruszę, nie jedną ślinę z twarzy starłem, gdy ktoś mnie oklnie dinozaurem w deszczu opadłych z oczu łusek. W deszczu opadłych z oczu łusek. W deszczu opadłych z oczu. W deszczu opadłych z oczu. Absolutnie łusek.